Witam na żniwach Pestrolu. Dwa Claasy Tucano, pracujemy, dzisiaj tniemy pszenicę. 440, 450 naszej oferty. No i czekamy, żeby wysypać, bo jest full. Jeden jak i drugi. Arek już jedzie. Będziemy sypać. Cyk i jedziemy. Kosimy pszenicę. Wilgotności 15% ma niespełna. Że nie ma na co czekać, trzeba kosić. Same klasy na polu dzisiaj. Tak wyszło. Zapraszam do nas do oglądania maszyn, testowania, zakupu. Jak widzicie, maszyny sprawdzone przy pracy. Super się kosi Tucano. Naprawdę piękna maszyna. Klima chłodzi, radio gra, także jest dobrze. Pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia.